Niezwykle się cieszę, że zechcieli Państwo dzisiaj przybyć do nas i powiem od razu, że macie, mamy dla Państwa nagrodę. Nagrodą jest możliwość oglądania zdjęć, prac pana Mariusza Kubielasa. Ktoś kiedyś powiedział, że to, co stanowi o kunszcie, to, co stanowi o sensie sztuki, to ten moment, kiedy świat obrazu staje się obrazem świata. Która dzisiaj jako dziewczynka w stroju ludowym kwiaty były zrywane.
A jak do tego doszło, że te fotografie zacząłem wykonywać? No więc no tak się złożyło, że mając pięćdziesiąt lat yy, zapragnąłem studiować nie to, co kiedyś musiałem, żeby nie iść do wojska, tylko to, co zawsze było moim marzeniem, czyli fotografię. Studiowałem w Jeleniej Górze, w szkole Wojciecha Zawadzkiego i po drugim roku, po, przepraszam, po pierwszym roku, kiedy przyszliśmy na zajęcia, pan Zawadzki no, powiedział: pokażcie, co zrobiliście przez wakacje. Nic de facto nie było zadane, więc nikt nic nie przyniósł, prawie nikt. No i pan Zawadzki wtedy powiedział, że myślałem, że to jest szkoła fotografii, a nie niedzielna szkółka. Studenci powinni coś zrobić bez tego, że im się zadawało i za to dostaniecie zemstę profesorską. Siądziecie w fotelu, przeczytacie sklepy cynamonowe albo sanatorium pod klepsydrą i zrobicie ilustrację do, do mm, tych tekstów. A po chwili dodał, nie będzie wyboru, bo to jest kara, przeczytacie sklepy cynamonowe. A teraz po prostu było takie olśnienie. Schulza nie trzeba rozumieć, jego wystarczy czuć. Teraz o technice. No niestety, tu ubolewam nad tym, wszystkie prace, które Państwo widzą, są wydrukami. Natomiast na każdy wydruk jest negatyw. To jest taki kwit, prawda? Mając kilkadziesiąt tamtych scenariuszy w głowie, yy, nie szukam w zasadzie takich miejsc, żebym poświęcił czas, wsiadł samochód i zaczął od chałupy do chałupy jeździć. Tylko jak gdzieś coś zobaczę, albo moi znajomi mi podpowiedzą, no to wtedy idę, patrzę i staram się któryś z tych scenariuszy yy, dopasować do tego wnętrza. Preferuję miejsca, gdzie jest dachówka, a nie blacha. Tutaj jest dachówka, tu jest dachówka, ale są miejsca, gdzie jest blacha, dlatego że ja reguluję najchętniej światło poprzez wyjmowanie dachówek. I wyjmuję tam, gdzie potrzebuję światła. Resztę doświetlam światłem sztucznym, bardzo prymitywnymi metodami. Jak już robię, to daję z siebie wtedy wszystko i No i traktuję to jako świetną zabawę.
A dzisiaj czekają nas wrażenia z jednej strony intelektualno-artystyczne, a z drugiej strony, a z drugiej strony muzyczne, bo za chwilę rozpoczniemy, rozpoczniemy dyskusję poświęconą osobie Bruna Schulza i inspiracjom płynącym z odczytywania, z lektury dzieł szulcowskich. Wysłuchamy koncertu muzyki ukraińskiej w wykonaniu Maćka Kieszkowskiego i Roberta Lipki.
I, i te sklepy, które opisuje cynamonowe, tytułowe sklepy cynamonowe. To wszystko istniało tam. Ja, ja powiem Państwu, że też miałem takie własne odczucia, kiedy szedłem na targ, a była, był to wrzesień i kupowałem winogrona, to szukałem gdzieś tej Adeli, która niesie gdzieś w torbie ingerencję.
Podobno Adela do Ameryki wyjechała.
Tak jest, no wyjechała, no ale to dopiero później, na końcu.
Czas jesiennego ruchu w Drohobyczu zakupowego, kiedy jest szał, kiedy jego ojciec biega i zrzuca belę materiału, bo nagle ma taki napływ ludzi w sklepie.
Dokładnie.
I przestawienie to na dzisiejsze centrum Warszawy, kiedy w grudniu, właściwie już w połowie listopada, kiedy się po prostu biega od sklepu do sklepu i od towaru do towaru, są dokładnie takie same.
Szańce.
Tak samo siedzimy w tych arkuszach kalkulacyjnych, jak ojciec Schulza całymi nocami liczył, aż popadał w obłęd. Tylko praca dwanaście szesnaście godzin też jest takim obłędem i to te odbicia dzisiejsze, takie zwierciadlane, są bardzo niesamowite.
Мати на базаре была, наша мати на базаре была, и ой, дуб дубина на базаре была, и ой, дуб дубина на базаре была.
Nasza mati na bazarze była i oj dub dubina na bazarze była i oj dub dubina na bazarze była.
Вона собі кавалера привела, вона собі кавалера привела, и ой, дуб дубина кавалера привела, ой.
Ona sobie kawalera przybyła i oj dub dubina kawalera przybyła i oj.
Druga para, piękna para! Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Mamy już dwie pary. Dama z prawa, ustawiamy się tak, jakbyśmy chcieli zatańczyć poloneza. Jest trzecia para. Pobudka! Dobrze! Lewa sprawa!
Połówka! Połówka! Dama sprawa! Trochę szybciej! Teraz! Dama z lewa! Połówka!